Przyjechaliśmy do Irlandii w piątek, a w niedzielę pojechaliśmy do Dublina i szukaliśmy biletów. Najpierw chodziliśmy po centrum. Chłopaki mówili, że w centrum da się kupić i że kręcą się koniki. No ale nic, no ktoś powiedział, idźcie pod stadion, tam sprzedają. Po drodze spotkałem gościa z Odry Opole, znam go długo i on mówi, że pod stadionem jest starszy gość, który sprzedaje bilety. Dał mi do niego numer telefonu, wydaje mi się, że chyba sam od niego kupił. Zadzwoniłem, umówiłem się i gościu miał stać za torami, bo tam obok stadionu są tory. I umówiliśmy się, że będzie machać. Patrzę, macha. Poszliśmy więc na jego, na jakieś podwórko. Chciał początkowo siedemset złotych za jeden bilet. Jak dla mnie było to stanowczo za dużo, no ale znajomi się napalili i ostatecznie utargowaliśmy, że sprzedał nam cztery bilety za sześćset euro, bo my nie mieliśmy złotówek. W pewnym momencie nabrałem wątpliwości, bo gościu powiedział, że nie ma biletów przy sobie, że musi po niej, że zaraz wróci. Ale on tych biletów musiał mieć mnóstwo, bo przychodziły naprawdę spore grupy ludzi do niego. Takie załogi po dziesięć osób. Tylko przeczytałem o tym w mediach i poglądałem zdjęcia, to wiedziałem, że to był Greń. Potem w internecie napisano, że jeszcze jakąś kobietę zatrzymano. Tam kręciła się taka na około dwudziestoośmioletnia, może trzydziestoletnia blondyna. Jak się okazało, ona też handlowała. Nawet potem wyszło na jaw, że sprzedawała trochę taniej i żałowałem, że nie kupiłem u niej. A jak już przyszedł z tymi biletami, to poszliśmy na jedno z podwórek y, przy domkach szeregowych koło stadionu. Oddzielone one były żywopłotem. Trochę się zdziwiłem, że wchodzimy komuś na posesję, ale on się czuł bardzo pewnie. Potem cała afera wyszła na jaw. Kumpel do mnie mówi, patrz, przecież to od niego kupowaliśmy bilety. Tam pod stadionem nie poznałem, że to Greń, bo w telewizji on zawsze w garniturze, a tam w jakiejś granatowej czapce i niezbyt wyjściowej kurtce, też chyba granatowej. Szczerze mówiąc, mówiłem do kumpla, ty, to jakiś wałek musi być, bilety mogą być fałszywe. Przecież gość wygląda jak lump. A teraz nie mam wątpliwości, to od niego kupiłem bilety.
I taki macie ten weszło.